Hej siemano, to ja Kamyk. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zostać youtuberem na telefonie. Tak wiem, sam nie jestem jakimś wielkim youtuberem, ale z doświadczenia wiem o tym trochę dużo. Po pierwsze, porozmawiamy sobie na temat studia. Studio musi posiadać na pewno ciszę, spokój, bo jak na przykład macie włączony telewizor czy inne różne rzeczy, z samego doświadczenia wiem, że to będzie bardzo słabo wyglądało na filmie. Po drugie, fajnie by było, jakbyście mieli jakieś media społecznościowe typu Instagram, Facebook i tym podobne, żeby była jakaś interakcja z widzami. Musicie też stworzyć jakiś fajny content. Jest wiele różnych contentów, ja na przykład prowadzę gamingowy. Są też różne inne contenty typu vlogowe i tym podobne. No i na ten film to tyle. W kolejnym filmie porozmawiamy sobie, jak tworzyć dobry content. Więc dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Ja się z wami żegnam.